Dennis, I found my brother.
Siemka, witam was w kolejnym odcinku
He's alive.
What about Hoyt?
I have a plan to kill him.
z Far Cry'a.
He has my brother.
4000 expa dostałem za poprzednią misję.
Riley needs my help.
Jason, you are warrior of the Rakyat. Let go of your past. These ties to your family make you weak.
He's my brother.
Remember, we are your family now.
Czarne złoto. A wiecie, jak się mówi na paliwo i tak dalej, nie? Właśnie czarne złoto. Mapa daleko to. Okej, tu, dobra, to idziemy tu. Uzupełnimy amunicję. I będziemy bawić się dalej. Ej, nie mam gdzie tu kupić. Lol. Czekajcie, bo chyba źle spojrzałem. Serio, nie ma. Jaka lipa. Nie mogę kupić tu nic. Ani kupić, ani sprzedać. To wielka lipa. Dobra, no myślę, że jakoś nam się uda, nie kupując oła. Nie kupując amunicji zbyt wiele. Miejmy nadzieję. Widzieliście to co ja? Mieliśmy trawę w podłodze. Dobra, lecimy. Nie będziemy widzieć, co robimy. Siema, ja też bryczką podjechałem.
Tools of the trade?
Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
Sam, you're American?
Rozbujać chyba.
Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
No.
Oh, Uncle Sam.
To Niemiec.
I get it.
Yeah. One of the founding fathers, I think.
You might want to look that up.
Forget it. Let's put some candles on this cake.
No dobra. To ja prowadzę w takim razie, widzę.
Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the 50
Mapa. Lipa. Serio.
Blitzkrieg!
Lecimy tego najdalej, ja wam powiem. Bo chyba będzie najłatwiej tu.
Sam Becker. Becker, zwijamy. Zwijamy się. Z RPG dostaliśmy, albo mi się zdawało. Dobra, ty tu zabijaj.
Finally, after all these years,
A ja sobie z tymi poradzę. Zero amunicji. Kurde. Sam nie żyję. Ja też nie żyłem. Taka troszkę lipka.
Finally, after all these years, I get to take them to the cleaners. Go! Take out the second reservoir.
Nie wiem, do którego jadę, a tu widzę, że mam. Frajer już włączył.
You get her.
Sam Becker, przeżyj to, proszę.
That won't hurt me.
Zabiłem frajera. Dobra, Becker żyje. Aha, to jest na dole, lol. I uciekamy szybko, jazda. 10 sekund to ja będę wchodził do auta pewnie. Nawet nie wiem, gdzie zaparkowałem. Cofajmy!
This is the best day of my life! Get ready for the next bomb!
Dobra, lecimy do tamtego.
These reservoirs! This is another target of opportunity to make you bleed!
Snajper. Dobra, chyba nam się uda. Jeszcze tylko raz zginiemy.
Time flies when you're having fun!
To jest gdzieś tu. A.
One more!
Becker, zabijaj tutaj ludzi, no. Oła, oberwałem. Współczuję Beckerowi, bo chyba zginie.
Got no chance, man! No chance!
Becker, proszę cię, przeżyj. Dobra. Kolejna rzecz, panie. Mam nadzieję, że ucieczka nie będzie jakaś trudna. Wsteczny jazda!
We're good to go! Time flies when you're having fun! One more!
Dobra. Mam tam jechać. Dobra.
Man the machine gun! I am going in!
Kolej z RPG, nie? No padłem. Super. Padłem szybciej niż Becker. Bo ja tu nic nie widzę tak naprawdę. Dobra, lecimy, ale tak pusto się zrobiło tu. Powiem wam, że to już dużo chyba nam Far Cry'a nie zostało w takim razie, jak już jestem tu. Może do końca maja skończę go.
Dobra.
Man the machine gun. I am going in.
No ja chcę zająć. Machine Gun. Jest fajniejsza nazwa niż polska. No podejdź tu bliżej. Tu by się apteczki przydały. Kogoś z RPG. To chyba nie jest nasz helikopter. Tylko jeszcze mu zostało.
She's going to blow!
O, jedzie, w budynek wjechał, co za cwel.
Kill them all! Right?
Zdejmij wszystkich. Nie nadążam za nim. Yeah. Mówię, wyjazd ładny był. Muszę przyznać. Piękna, piękna misja, oby takich więcej.
Victory is ours!
We did it.
America, fuck yeah! Now we put the cherry on top. We'll kill Hoyt at the poker game! Don't leave me hanging. Meet me back at Hoyt's compound.
Dobra, no to dzięki za oglądnięcie odcinka. I komentowanie, subskrybowanie, jeśli wam się podobało, jest fajne i namawia do kolejnego nagrywania. I trzymajcie się, na razie.